Sponsorem programu Sicily kropka rent. Sponsorem programu Rapid Motocykle Poznań, dealer K T M i GasGas. Sponsorem programu jest J G Sport, dystrybutor Scott i Motorex. Sponsorem programu Silon Explorers.
Torneremo al mare, di nuovo a nuotare, sotto l'acqua nessuno ci vede, toccare ti potrò. Na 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 na. Torneremo al mare, a cercare l'amore, con il caldo le labbra lucenti, baciare ti potrò. Torneremo al mare.
Praktycznie przekroczymy jedna mini region, która tydzień temu było atakowane przez terrorystów pochodzących z taki Baluchistan, tutaj wszystko na stan. A jeżeli ktoś się zastanawia, z czym się jeździ we Włoszech, odpowiedź będzie następująca. Motowizjonerów za chwilę z mojej Polski, które po sześć miesięcy w Italii robi się cały czas gorzej, szukam korepetycji i tak dalej, będę spróbował was wytłumaczyć, czemu się znajduję na lotnisku w Poznaniu i przede wszystkim dokąd ja lecę. Daleko. Jak bardzo daleko? Zobaczycie. Z kim? To też trochę niespodzianka, bo będziecie spotkali taki twarz, który już znacie, ci, którzy oglądacie regularnie Motowizjoner. Więc jak mówią ci nowoczesne, stay tuned.
Motowizjonerów jeszcze na dwudziestego pierwszego wieku musimy komentować sytuację jak ta, które teraz żyjemy, że praktycznie przekroczymy jedna mini region, która tydzień temu było atakowane przez terrorystów pochodzących z taki Baluchistan, tutaj wszystko na stan, ale e, tego się skończył tragicznie, bo e, albo sześć, albo dwanaście e, osoby, turystów z paszportem Chin, z Chin e, niestety zginęli tutaj na miejscu, więc nie zawsze jest przyjemnie, ale ja czuję, że naszą wiara i nasze uczucie bezpieczeństwa nie będą nas pakować w żadnej problemy. Natomiast teraz obserwujecie, w jakim sposób praktycznie będziemy robili kolejne kilometry aż do, aż do hotelu. Takie rzeczy mogą się zdarzyć nawet na dwudziestego pierwszego wieku tutaj w Pakistanie. Trwają negocjacje, nie wiemy, o co chodzi. Coś im nie pasuje, że jesteśmy tu. Będą puścili Polska Shore, czy nie? Czas pokaże.
Motowizjonerów tak wyglądaje. Ludzi po <laughs> około jedenaście godzin jazda z różne warunki serpentynki, ale wszystkie <laughs> takie w sumie w dobrym humoru i e, nawet nasz Amerykanin Paul is ready for check-in. Je, jesteśmy w takim hotelu, który się nazywa notabene Ho, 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 to nie jest kryptoreklama, panowie.
Hilton.
Nie, poczekaj, ale jest pisane nawet w ten sam sposób. Nasz kolega... Bo mo, nasz kolega, myśleliśmy, że będzie pisane C H I L T O N. To jest Hilton. Ale czy to jest naprawdę Hilton? Czas pokażę. E, mam kartę Hilton, proszę Państwa. E, frequent... E... Od razu ty chcesz ten Wi-Fi, tak? Jak zwykle, Tomek?
Tak, tak, już jest.
Goodbye, hello. Dalej przez kolację w Hiltonu chcę wam pokazać ta mina od organizatora po jedenaście godzin, na które musiał z nami mieć cierpliwość. Wojtek, jak tam twój stan cierpliwości?
Ja wolę na motocyklu.
<laughs> Nie ulega wątpliwość, my dear.
Samochody mnie męczą.
Ale super jest, było ten jedno fajne, powiedzmy, wjazd integracyjny, na który też te różne riderów się poznali trochę, ich historia, ich doświadczenie i, i nic, od razu go zawołają. Smacznego motowizjonerów i jedyny plus, który mamy na kraj muzułmański jest, że na stole nie ma alkoholu, więc mogę spokojnie filmować, więc nie złamiamy, złamiemy żadne przepisu, bo bardzo grzeczni, woda, nawet soki taki. I te pierwsze wrażenie ja lubię, bo tu nie jest grupa marudna, ani jedno narzekanie, zawsze positive thinking, więc e, zjedzą tą lokalną <laughs> trochę glutamu, ale <laughs> czuję, że ten Legion Pakistan będzie dawał nas ogromne satysfakcje też pod kątem e, zachęcania e, tych motocyklistów, którzy teraz nas oglądają i mówią, czemu ja nie robiłem to, bo pamiętacie zawsze mój motto?
Nie, żarcie słabe, nie. Droga wyboista. Słuchajcie, nie było, tak, nie było McDonalda.
Jeżeli ja to zrobiłem, wy możecie to robić i sto razy lepiej. nineteen, are you sure?
Let's go!
Motowizjoner, załoga może odpali za niedługo. Oczywiście przygotowanie i start są najgorsze. Brakuje mi jedno lusterko, ale jest biało-czerwona flaga, więc wszystkie parametry respektowane.
I za niedługo ruszamy.
Piękny kask Schuberta, chyba najnowszy model.
No.
Tak?
E dwa.
Będziemy reklamować go w Pakistanie oczywiście.
Testujemy. Bardzo dobra wentylacja.
Nie to...
Yeah,
Ej,
to teraz to mi nie chcą odpalić.
Dobra, ja już nie mam, ja nie mam wachy.
Jeszcze jeden. Ja chyba też.
Ja nie mam. Paliłeś? Ja bo nie mam wachy.
Yeah, it started, but I need to take a fuel.
Plus dla ciebie za taka kurtka.
<laughs> Tak mówisz?
Proszę.
Mama do paka!
Co mówisz?
Sponsorem programu Sicily kropka rent. Sponsorem programu Rapid Motocykle Poznań, dealer K T M i GasGas. Sponsorem programu jest J G Sport, dystrybutor Scott i Motorex. Sponsorem programu Silon Explorers. Panowie, wiem, że to jest oczywiste, ale zawsze, zawsze robiłem te dwa tysiące tam w Tunezji. Startujemy po kolejne tego, sprawdzajmy ciśnienie, to jest taki głupota, na, na, zróbmy to na zimno. E, I już brakowało około e, pół bar, więc e, w zależności co robimy, sprawdzajmy zawsze na e, zimne koło. Co to jest tam? <laughs> Startujemy. Za niedługo pokazuję wam pierwsze zatrzymanie, będzie sympatyczne. No, jeżeli ktoś się zastanawia, z czym się jeździ we Włoszech, odpowiedź będzie następująca. G S K jest najbardziej sprzedana, kochana, ulubiona, z kuframi, bez kuframi. To akurat jest ten model, który według mnie jeszcze trzyma ta cała oryginalność od ten silnik tysiąc dwieście Boxer, który może nawet oni sami nie przewidywali, że będzie miał taki sukces, ale prawdopodobnie to jest jedna z tych motocykli, które będzie z nami lecił, ale, ale właściciel, który dysponuje tego modelu i <laughs> widzę, że tam są przygotowane też inne wersje, więc ta grupa będzie zadowolił e, też i nasz sponsor w sumie Autofus e, B M W, które jest jedno partnerem programu. Jeżeli mam powiedzieć, będę was pokazał wkrótce te możliwości od tego nówka sztuka kupiona przez jedno z naszych adventurowców, taki gentleman driver, jak się można tak się zdefiniować, dopiero mają kupiona, więc jeszcze z taką rejestracja próbna się mówi, więc prawdopodobnie która czeka na, na e, swój mm, e, ubezpieczenia e, i te całe procedury biurokratyczne, które we Włoszech trwają. Bardzo mi się to podoba, super mi się to podoba. E, ten T F T jest bardzo e, aktywny i, i ten e, firma, tu gdzie się znajdujemy, tuż, tuż przez wjazdu i pokazuje, że robimy taki e, malutki lancik. <laughs> Zobaczycie, na czym rzecz polega. E, nówka, naprawdę. Ja jestem... E, uwaga, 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 bo ta, ta, ta decyzja, e, z czym będę jeździł w Polsce i może zostaje tu um, jaszczurka e, na Sycylii, nazwiemy to tak dla wszystkie afrykańskie podróże, bo już odkryłem, że Tunezja jest rzut pereta. Jaszczurka zawsze będzie na moje serce, ona jest jeszcze młoda, ale e, muszę zobaczyć, na przykład będę rozmawiał z koledzy od Liberty Motors, jakie są te wyposażenia, jeżeli chodzi o ten centralny kufr itp. itd., ale Tuareg sześćset sześćdziesiąt wiemy, że już Weikma robił furorę. Reszta czas pokaże. Widzę sporo elementów, które stawiają ten model, Tenere Raid, na ten gama, na które chce się zmieścić produkty, mianowicie produkty z dwóch cylindrów i około siedemset osiemset pojemność. Wiadomo, że jeżeli firma Triumph się, Triumph się zgłasza z Tiger, ja, ja tu jestem, panowie, ja tu jestem zawsze. Jestem tu, z mojej wizji, wizjonerem.
Jeżeli przegapiłeś odcinek Motowizjoner i nie zdążyłeś na Motowizja i nawet na te pięć sześć powtórki, nie ma problemu, wszystko się da nadrobić. Wytypujesz Motowizjoner na YouTube i tam znajdujesz i robisz tak nazwane suba, lajkujesz, komentujesz pozytywne, bo the show must go on.